Ponad 400 mg poziom LDL, 12 lat na diecie keto i żadnych oznak miażdżycy. Interesujący temat? Zachęcam do obejrzenia rolki. A ja mam na imię Joanna, jestem dietetykiem klinicznym i poza godzinami gabinetowymi robię dla Was przeglądy badań, więc zapraszam na swój kanał na YouTube. Wracając do tematu. To jest przypadek 48-latka, który był 12 lat na diecie keto i robiąc mu lipidogram wykazano, że ten poziom LDL wzrósł do ponad 400 mg. Cholesterol całkowity wynosił ponad 500 mg i naukowcy skupili się na tym, żeby poszukać u niego, czy są jakieś oznaki miażdżycy. Pierwsze zrobiono mu badania pod kątem odkładania się wapnia w naczyniach wieńcowych. Ten wskaźnik u niego wynosił 0, nie wykazano, żeby wapń się odkładał. Drugim badaniem, które mu wykonano, to jest tak zwana angiografia, czyli przeskanowanie naczyń w poszukiwaniu blaszek miażdżycowych. Znowu 0, nie było żadnych blaszek miażdżycowych u niego. I trzecie badanie, które mu wykonano, to jest tak zwany lipoprofil, czyli skan podfrakcji LDL. LDL ma cztery frakcje, od takich najmniejszych aterogennych, czyli zwiększających ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, do tych największych puszystych. Okazało się, że u niego ponad 80% tych małych, tych cząstek LDL to są te duże, puszyste, nieaterogenne. Wnioski z badania były takie, że kliniści, specjaliści, na przykład kardiolodzy, nie powinni opierać swojej opinii odnośnie ryzyka miażdżycy u osób chorych na podstawie lipidogramu i powinni rozszerzać badania o właśnie ten profil podfrakcji LDL, żeby wyciągać wtedy lepsze wnioski, jeśli chodzi o ryzyko miażdżycy u osób chorych. Dajcie znać, co sądzicie. Myślę, że ciekawa praca. Czekam na komentarze.